Okej, nie no, spoko dla mnie. Napisałam i przeprosiłam ją przy całej klasie, przy, przy tym była też pani dyrektor ogólnie. I pani dyrektor siedziała z tyłu klasy, na sam koniec mnie pochwaliła, co też jest ważne, za to, że miałam odwagę przeprosić ją przy całej klasie. Spoko, nie? Dzień minął zajebiście, no i stwierdziłam, okej, co może się wydarzyć dalej? No jestem zadowolona z tego, że to nie poszło dalej póki co i że mam nadzieję, że nie pójdzie dalej, nie? No. I lecimy, kurczę, do mm, następnego dnia. Pierwsza to chyba nawet była lekcja z tego, co kojarzę. Julia Piotr e, przychodzi na nią po lek- na lekcji e, pani sekretarka i jestem proszona do gabinetu dyrektorki. I sobie myślę, kurwa, co ja zrobiłam? Co ja odjebałam? Co? Pierwszy dzień w szkole ja już coś zrobiłam? Szczajcie to. Pani dyrektor e, siedziała, kurwa, i mnie, e, co? Oczywiście e, męczyła pytaniem, no, co zrobiłaś? Co zro... Kurwa, co ja zrobiłam? Nie wiem, co ja zrobiłam. Może pani mi powie, co ja zrobiłam. Jakby, kurwa, dziecko siedziało na lekcji całą lekcję zaryczane u pani dyrektor, bo nie wiedziało, co zrobiło, a pani dyrektor, co zrobiłaś? A co, zrobi- a co zrobiłaś? No mów, mów. I nie uwierzycie, co zrobiłam. Bo ja sama w to nie uwierzyłam, nie? W pewnym momencie już miałam je dość i powiedziała, że yy, ktoś mnie nagrał w autobusie, że podobno pierdoliłam. Oczywiście pewnie sama tego nagrania nie słyszała, bo nagrania nie było po prostu. Zwyczajnie ja jestem pewna, że go nie było, okej? Bo ja nic takiego nie powiedziałam. Yy, stwierdziła, że w autobusie powiedziałam, że <laughs> Nazwi- nazwijmy panią dyrektor, powiedzmy Joanna. I co ta głupia Joanna mi zrobi? Co ona mi może zrobić? Co ona mi może zrobić? Dziecko, ja tobie dużo mogę zrobić! Dosłownie mi tak powiedziała, rozumiecie? No, no spokojnie, jakbym nie wiedziała, jakby jest pani dyrektorką, ja jestem głupim uczniem, kurwa, uczennicą klasy siódmej. Ja, ja w ogóle nie wiem, że pani mi coś może zrobić, nie? <laughs> Jak chcecie odsłuchać dalszej cie... Da... Przepraszam, mam problem z wysławianiem się przez astmę. Ast... Nie astmę, co ja pierdolę. A jak to się... <laughs> Anginę, o. E, to zapraszam do części już chyba piątej.